Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Otóż przed sesją Rady Miasta chciałem poinformować, że w dniu wczorajszym podpisałem razem ze starostą włocławskim, panem Romanem Gołębiewskim, porozumienie w sprawie włocławskiego obszaru funkcjonalnego. Bardzo ważny dokument, który pozwala nam na pozyskanie 43 milionów euro na budowę obszaru funkcjonalnego. W ramach tego projektu, nad którym już procedujemy ponad rok czasu, Włocławek, jak i 13 gmin powiatu włocławskiego i powiat ziemski włocławski otrzyma dofinansowanie, z którego będą realizowane szereg przedsięwzięć związanych z połączeniem, integracją tego obszaru. Dla nas jest to bardzo ważne, ponieważ Gmina Miasto Włocławek jest liderem tego projektu i my właściwie bierzemy na siebie ciężar zarządzania, a głównym powodem jest oczywiście spięcie 13 gmin i powiatu ziemskiego z naszym miastem. Także tutaj oczywiście mieszczą się projekty zarówno w sferze komunikacji, są także projekty społeczne. Krótko rzecz ujmując, są to zadania, które ułatwią w dużej mierze komunikację z naszym miastem i oczywiście są to środki, które pochodzą z budżetu unijnego. Też wczoraj rozmawialiśmy z panem marszałkiem, także z wielką niecierpliwością czekamy na środki z Krajowego Planu Odbudowy. Jak państwo wiedzą, po zmianie władzy już partie opozycyjne zaczęły w tym kierunku bardzo wiele robić, także mamy nadzieję, gdy dokona się przejęcie władzy przez partie opozycyjne, to środki z Krajowego Planu Odbudowy bardzo szybko trafią do Polski. Też chcę powiedzieć, że cały czas z niecierpliwością czekamy na fundusze spójności. Perspektywa unijna obecna trwa już od 2 lat, natomiast z uwagi na brak praworządności w Polsce te fundusze wszystkie zostały wstrzymane. Także z wielkimi nadziejami oczekujemy na ten ważny moment, że środki unijne, bardzo wysokie i środki, które będą zasilać przede wszystkim też budżety jednostek samorządów terytorialnych, trafią w końcu do Polski. To jest ten moment, kiedy oczekujemy przy wysokiej inflacji, żebyśmy mogli rozpocząć projekty inwestycyjne. A jak Państwo wiedzą, czas nieubłaganie płynie, a są terminy, które są ściśle określone Zarówno w planie Krajowego Planu Odbudowy, jak i Funduszy Spójności, które trzeba wykorzystać, a już jesteśmy 2 lata opóźnieni w tym zakresie, także czekamy z wielką niecierpliwością. Dla nas są najważniejsze, powiedzmy, te projekty infrastrukturalne, które będziemy realizować. To jest szereg różnego rodzaju zadań. No przede wszystkim kładziemy wielki nacisk na, powiedzmy, gospodarkę niskoemisyjną, którą we Włocławku oczywiście prowadzimy. Realizujemy te projekty na chwilę obecną z budżetu miasta, ale czekamy też na duże wsparcie. Również w tych projektach mieszczą się zadania w zakresie rewitalizacji naszego miasta. To jest priorytet w naszym mieście i też pozwoli to przyspieszyć program rewitalizacji, który mieści się w gminnym programie rewitalizacji, a jest to zadanie, jak Państwo pamiętają, którego koniec przewidziany jest na 2028 rok. I ja zawsze po prostu obawiałem się, że ten czas po prostu płynie, a programy inwestycyjne mają to do siebie, że to są programy bardzo często długoletnie i też istniała obawa, że my z tych środków możemy nie skorzystać. Im później, tym gorzej, dlatego też z taką niecierpliwością czekamy i wczoraj właśnie cieszę się z tego, że zostało porozumienie podpisane w poprzedniej perspektywie unijnej. Był tylko ZIT wojewódzki, toruńsko-bydgoski. Natomiast udało nam się przekonać marszałka, żeby wokół miast tak zwanych prezydenckich utworzyć kolejnych 5 ZIT-ów.
Czyli rozumiem, że ten tort będzie trochę sprawiedliwiej tym razem dzielony?
No bez wątpienia, a poza tym też nam zależało na tym, że dzięki zintegrowanym inwestycjom terytorialnym, które my mamy zapisane w ramach naszego miejskiego obszaru funkcjonalnego, możemy też korzystać ze środków krajowych. Wcześniej takiej możliwości nie było. To nam też otwiera furtkę na możliwość korzystania ze środków krajowych i to jest bardzo ważny element. Tu ja w tej chwili już nie pamiętam, jaka to jest kwota. To jest przelicznik per capita, czyli powiedzmy jest to uzależnione od liczby mieszkańców. Także jest to podział sprawiedliwy. Z tego co pamiętam, to przypada kwota bodajże 170 euro na mieszkańca. Także można sobie łatwo przeliczyć te pieniądze, które po prostu trafią do Włocławka.